Zadanie siódme z dzisiejszej matury z języka polskiego i zadanie 7.1. Wyjaśnij, czym różni się postawa życiowa zalecana w przytoczonym fragmencie rozmowy mistrza Polikarpa ze śmiercią od postawy życiowej zalecanej w przytoczonym fragmencie wiersza Wiosna Jana Andrzeja Morsztyna. I mamy się odwołać do obu tekstów, więc tak, postawa zalecana w utworze Rozmowy mistrza Polikarpa ze śmiercią propaguje skupienie się na ważnych rzeczach, a nie krótkoterminowych przyjemnościach. Z kolei w utworze Jana Andrzeja Morsztyna podmiot radzi, aby cieszyć się życiem, kiedy się da, bo jest bardzo krótkie. Także jest tutaj znacząca różnica i teraz od razu zadanie 7.2. Epoka, w której powstała rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią, to oczywiście średniowiecze i mamy wykazać zgodność postawy zalecanej w przytoczonym fragmencie tego utworu ze światopoglądem rozpoznanej epoki. No to wiadomo, że epoka średniowiecza była skupiona po prostu na Bogu i życiu wiecznym. Popularna była również asceza, czyli rezygnacja z chwilowych dóbr i przyjemności, która miała pomóc w dostaniu się do nieba, i podmiot liryczny w rozmowach mistrza Polikarpa ze śmiercią zaleca postawę bardzo zbliżoną do właśnie tej ascetycznej. Tyle w temacie.